Kolejnym gościem naszego plenerowego studia jest pan poseł Jerzy Małecki, jednocześnie pełniący funkcję parlamentarną wiceszefa Komisji Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Panie pośle, jest pan tutaj gościem właściwie tak naprawdę no, po fachu, że tak powiem.
Dzień dobry panie rektorze, dzień dobry państwu. Nie tylko gościem, ale bym powiedział, że gospodarzem, ponieważ ja jestem posłem tej ziemi, ziemi warmińsko-mazurskiej, a szczególnie mazurskiej, bo pochodzę z miejscowości Pisz. I przyjeżdżając tutaj po raz kolejny, zaznaczę, że to po raz kolejny, no widzę i się cieszę. Cieszę się, że tyle osób, tyle osób zainteresowanych zwiedzaniem, ale także wystaw-, wystawianiem swoich produktów, swoich zwierząt. Tylu rolników w jednym miejscu na Warmii i Mazurach, naprawdę to jest wielki wyczyn i szacunek dla organizatorów, że potrafili coś takiego wykreować, wykreować markę targów warmińsko-mazurskich.
Panie pośle, rolnicy to także dopłaty unijne. Czy one są bezpieczne? Bo wiemy, różne są zawirowania i chcieli, chcielibyśmy uspokoić ewentualnie rolników.
Oczywiście po raz kolejny pokazujemy, że dopłaty są stabilne. W tym roku po raz pierwszy dla tych najmniej obszarowych rolników zrównali, zrównaliśmy z dopłatami w Unii Europejskiej, a nawet zwiększyliśmy. To jest realizacja tych słów, które obiecywaliśmy, że dopłaty dla polskich rolników będą takie same jak w Europie Zachodniej i to się powolutku staje, krok po kroku. Oczywiście dopłaty są realne i, i to na, nasz rząd, rząd Zjednoczonej Prawicy, Prawa i Sprawiedliwości od samego początku przyspieszał wypłaty zaliczek i w tym roku także będą wypłacone już w miesiącu październiku.
Dopłaty w Unii Europejskiej, o której pan wspomniał, są niekoniecznie wypłacane według polskiego modelu. Polski model to generalnie, dopła- generalnie dopłata do hektara. We Francji czy w Niemczech wygląda to trochę inaczej. Czy tutaj będzie, będzie zmieniany klucz tych dopłat?
Znaczy klucz został zmieniony w całej Europie. Mówimy teraz o wchodzących w życie ekoschematach i w tej chwili dopłaty będą dla tych najmniejszych, powiedzmy do pięciu hektarów nawet w tym roku, będą faktycznie do hektara, ale dla rolników, właścicieli ziemi o wiele większych hektarach będą zróżnicowane. To będzie zależało od produkcji, to będzie produkcja roślinna czy zwierzęca oraz od, od dobrostanu tak zwanego, bo to są dopłaty najbardziej cenione przez rolników i ci rolnicy, którzy mają duże areały, mają dużo, dużo zwierząt, będą dostawali bonus za dobrostan tak zwany, czyli za powiększenie, powiększenie przestrzeni życiowej dla konkretnego zwierzęcia.
Wracając do, na, do naszej imprezy, na której jesteśmy, czy już pan coś sobie upatrzył specjalnego, co by się specjalnie podobało?
Jeszcze nie, ale znając życie, na pewno będę zainteresowany różnego rodzaju krzewami, ponieważ no, ja mam taki malutki ogródek na kilkunastu arach, tam gdzie ja mieszkam i z każdej takiej imprezy, z każdych takich targów coś przywożę, w sumie to dla żony, ale generalnie dla całej rodziny, ponieważ to upiększa moją, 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 e, moją okolicę.
Panie pośle, z tego widzimy, że pan też jest rolnikiem, niewielkim, ale jednak rolnikiem. I proszę państwa, widzimy, że po prostu przyjeżdżają tutaj prawdziwi rolnicy. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Panie, panie redaktorze, jeszcze jedno, jedno, jedno słowo. Moi rodzice są rolnikami, mój brat jest rolnikiem, także ja całe życie spędziłem na wsi, także pomagając oczywiście rodzicom czy, czy bratu w gospodarstwie rolnym. Dziękuję bardzo.
Tym bardziej bardzo dziękuję.
Dziękuję.